Półtorej seta graliśmy strasznie bojaźliwie i troszeczkę ospale. Myślę, że gdzieś po tej porażce gdzieś tam się wkradła taka troszeczkę niepewność i cieszę się naprawdę niezmiernie, że można powiedzieć już czasami z tego drugiego seta, który mógł być kompletnie przegrany, potrafiliśmy się podnieść. Super zmiana też Uksiego, który troszeczkę zaskoczył zespół z Olsztyna. Po raz kolejny zagraliśmy zespołowo. Potrafiliśmy przykryć swoje mankamenty w tym momencie i cieszę się, że wygraliśmy, bo był ten mecz nam bardzo potrzebny. Aczkolwiek uważam, że też mieliśmy dużo sytuacji, szczególnie w czwartym secie, gdzie powinniśmy być bardziej skuteczni na łatwych piłkach i nie pozwolić przeciwnikowi wrócić do gry, kiedy już ma się go na deskach. Niezwykle ciężki okres dla nas, przede wszystkim dlatego, że po pierwsze graliśmy 6 spotkań na wyjeździe, licząc ten mecz z Kędzierzynem przed świętami. I ten kalendarz był taki ułożony, nie chcę powiedzieć, że specjalnie, ale naprawdę jest bardzo ciężko w tym sezonie odrabiać mecze i no niestety wszystko się ułożyło tak, że musieliśmy tych 6 spotkań zagrać na wyjeździe. Summa summarum, bardzo się cieszę, że wróciliśmy zwycięsko do naszej hali. Bardzo się cieszę, że jesteśmy w Pucharze Polski i teraz najważniejszy przeciwnik na dzień dzisiejszy to dla nas Katowice. Super byłoby to powtórzyć. Drugi rok z rzędu jakby jesteśmy w najlepszej szóstce po pierwszej rundzie zasadniczej i to na pewno duży bonus dla nas i myślę, że też zawodnicy mogą zagrać bez presji, ale w głowach z nastawieniem bojowym i z tym, że możemy bić się z każdym. Zresztą sezon pokazuje, że tutaj można bić się z każdym.
Nie ma się co oszukiwać, że gdybyśmy przede wszystkim nie zaczęli zagrywać, to myślę, że dawno już byśmy byli w domach. Ale byliśmy w ciężkim momencie po wcześniejszym meczu, bo dosyć mocno dostaliśmy 3-0 i naprawdę bardzo chcieliśmy dzisiaj zrehabilitować się i się udało. <laughs> Też jeszcze dużo emocji dzisiaj, trochę mi się język plącze, ale no mówię, gdyby nie to, że faktycznie zaczęliśmy kopać i utrudniać im grę na tym side-oucie, to inaczej mogło to wyglądać na koniec. To był chyba pierwszy mecz od połowy grudnia, jeżeli dobrze pamiętam, to faktycznie sporo czasu, ale <laughs> tak, podróże do Gdańska są bardzo długie, ale jesteśmy już do tego przyzwyczajeni, jeśli chodzi o jeden mecz. Pierwszy raz mieliśmy taką sytuację, że faktycznie chyba 9 dni byliśmy w podróży.
Trudno, trzeba było się przystosować i grać. Jakieś tam punkty wywieźliśmy z tego wyjazdu, także nie było tak źle. Szczerze to nawet nie wiem, jak wygląda tabela po pierwszej rundzie. Myślę, że to nie ma większego znaczenia, bo wszystkie drużyny, które grają w pucharze, to grają po to, żeby go wygrać i żeby <laughs> wygrywać turnieje, to trzeba pokonywać wszystkich. Także nie ma to dla mnie żadnej różnicy. Bardzo żałowaliśmy, że nie udało się rozegrać tego turnieju. Fajnie, że w tym roku mamy szansę, żeby znowu spróbować swoich sił. Wszystko przed nami. Zaczynamy ten najfajniejszy moment sezonu, także tylko grać dobrze i wygrywać.
Przez półtora seta myślę, że wszystko szło po naszej myśli. Gra układała nam się bardzo dobrze. Super graliśmy w ataku, super graliśmy na zagrywce. A gdzieś w połowie tego drugiego seta troszeczkę się coś zacięło. Aczkolwiek też drużyna z Gdańska zaczęła dużo lepiej grać w polu serwisowym i myślę, że tym sposobem gdzieś wywarli też na nas taką presję, przez co później też zaczęliśmy troszeczkę popełniać więcej błędów. W trzecim, gdzieś w czwartym, nawet w końcówce, mimo że gdzieś było wcześniej kilka błędów, kilka punktów przewagi, to gdzieś w końcówce nawet udało nam się parę tych punktów dogonić, no ale niestety gdzieś tam przegraliśmy te dwa sety. Na gorąco no myślę, że zagrywka dzisiaj zrobiła taką robotę. Te dzisiejsze punkty by nam się bardzo przydały, aczkolwiek myślę, że cały czas mamy szansę na tą ósemkę. Teraz jedziemy do Nysy walczyć o punkty. Mamy jeszcze dwa mecze z Katowicami, mecz z Bełchatowem i Rzeszowem, także jest jeszcze troszeczkę tych meczy, żeby te punkty zdobyć. No i mam nadzieję, że uda nam się gdzieś tam awansować do tej ósemki.